Samorząd miasta i gminy Baranów Sandomierski pozyskał duże dofinansowanie na rozbudowę i modernizację kanalizacji sanitarnej. Inwestycje zostaną wykonane m.in. w miejscowościach Marki i Durdy. Zmodernizowana zostanie również oczyszczalnia ścieków. Jaka jest wartość zaplanowanych prac? Dalsze inwestycje w tym zakresie to dopełnienie pracy wykonanej w ostatnich 10 latach. Sieć kanalizacyjna zostanie rozbudowana w kolejnych miejscowościach, a modernizacja oczyszczalni ścieków ma poprawić jej wydolność i funkcjonalność. Jak wyglądają plany na kolejne lata?
Dalsza rozbudowa i modernizacja infrastruktury kanalizacyjnej. Tutaj też mamy już przyznane środki na rozbudowę kanalizacji w miejscowościach Marki i Durdy. Jednocześnie też w ostatnim czasie dostaliśmy dofinansowanie z Funduszu Europejskiego dla Podkarpacia, też Urząd Marszałkowski, na rozbudowę sieci kanalizacyjnej na terenie gminy, jak również modernizacji oczyszczalni ścieków w Baranowie Sandomierskim, też blisko 8 milionów złotych, także te zadania też będą realizowane i w tym zakresie tej gospodarki wodno-ściekowej będziemy te standardy podnosić.
Rozbudowa sieci kanalizacyjnej była największym wyzwaniem dla samorządu miasta i gminy Baranów Sandomierski w ostatnich dwóch kadencjach. Przygotowano dokumentację, pozyskano dofinansowanie, a następnie przeprowadzono inwestycje na terenie wielu miejscowości.
W tym zakresie zostało dużo zrobione, bo blisko czy ponad nawet 80 km sieci kanalizacyjnej zostało w ostatnich latach wybudowane. No, przed nami tak naprawdę zakończenie czy wykonanie kanalizacji sanitarnej w dwóch miejscowościach, do których jeszcze nie została ta inwestycja zrealizowana, Marki i Durdy. I tutaj zakończenie kanalizacji w miejscowości Dymitrów Duży. Także tutaj takie zadania są na najbliższy czas przewidziane do realizacji. Na dużą część, czy na większość tych zadań mamy już zabezpieczone finansowanie i będziemy je realizować w najbliższych dwóch latach. Natomiast na pozostałe zakresy będziemy o to finansowanie zabiegać.